Melduję posłusznie, że pierwszy dzień treningu do mojego popieprzonego projektu BRAINFUCK404 ze Świnoujścia na Mazury z nowotworem mózgu został zakończony. Nie wiem, czy zakończony sukcesem, ale został zakończony. I to był pełen trening, zaczynając od naprawdę pożywnego śniadania, następnie ćwiczenia siłowe z ketlami, pompki, wszystko w domu i pierwszy marsz. Zrobiłem 4 km. Niestety nie jestem w stanie pokazać tego z aplikacji, ponieważ zapomniałem nacisnąć przycisk start. Ale zrobię to jutro, jak też będę maszerował. Dzisiaj były testowane Eliza, czy da radę. Następnie były testowane buty oraz mój mental, jak ja będę się czuł. No i padaczka. Wszystko było na piąteczkę. Naprawdę wszystko było na piąteczkę. Jestem bardzo zadowolony z tego treningu. Ale czy trening był udany? Okaże się to jutro. Zobaczymy, jak będą wyglądały zakwasy, jak będą wyglądały obtarcia na nogach, czy w ogóle będę miał jakiekolwiek obtarcia. Kolejna sprawa. Takich update'ów, tak jak teraz, nie będę robił na głównym kanale na Rakowy Rebel, bo to jest kanał Życie i perypetie z nowotworem mózgu, a nie kanał BRAINFUCK404. Takie update'y będę robił na drugim kanale, który otworzyłem dzisiaj, BRAINFUCK404. Link do tego kanału znajdziecie właśnie na stronie www.rakowyrebel.pl w zakładce BRAINFUCK404. Plus do tego będzie tam link do Instagrama oraz wszystkie inne linki, które są potrzebne, więc tam można śledzić wszystko, plus można śledzić właśnie TikToka czy Instagrama, jeżeli chodzi o ten popieprzony <laughs> projekt. I wtedy update'y, jeżeli chodzi o sam trening, będę robił raz w tygodniu. Nie wiem, czy w poniedziałek, prawdopodobnie w poniedziałek, z tego względu, że weekendy, czyli sobota i niedziela, to będą najdłuższe marsze, a najdłuższy marsz będzie właśnie w niedzielę. To będą takie najdłuższe marsze i to będą marsze już z obciążeniem, to już takie konkretne marsze już będą. Jeżeli chodzi o ten kanał, zostajemy z daily vlogami. Tylko właśnie nie wiem, czy robić daily vlogi, czy robić rzadziej, bo tematów jest mało, a ciągle mówić o tym samym to też nie jest fajne. Bardziej skupiam się na live'ach wieczorami, czyli o 21:00, a edycja właśnie takich daily vlogów zajmuje trochę czasu. Chyba że będzie fajny temat, bądź jakiś komentarz fajny właśnie na live'ach, który będę mógł omówić na daily vlogach.
Czyli skupiam się tutaj na Rakowy Rebel, skupiam się na życie i perypetie z nowotworem mózgu, ciągniemy temat dalej. Na drugim kanale Brainfuck404 skupiam się tylko i wyłącznie na treningach, skupiam się tylko i wyłącznie na przygotowaniu właśnie do mojego popieprzonego projektu. <laughs> Ja już się doczekać nie mogę tego projektu. Po prostu nie mogę się doczekać. Jestem tak napompowany pozytywną energią. Dzisiaj marsz świetny. Petarda, naprawdę petarda. Byłem zadowolony i jestem zadowolony z tego marszu. No ale z czasem będę dodawał obciążenie na plecy, z czasem będę podkręcał tempo. Także wszystko powinno być w jak najlepszym porządku. Oczywiście dieta, brak diety. <laughs> Brak diety, tylko i wyłącznie liczę kilokalorie. Także to chyba są wszystkie najważniejsze informacje, jakie powinienem Wam przekazać. I ruszam z YouTube'em. Ruszam z YouTube'em. YouTube to będzie taka główna baza. Tam będą dłuższe filmy właśnie z tego kanału, plus dłuższe filmy właśnie z drugiego kanału, jeżeli chodzi o Brainfuck404. I dzisiaj rozmawiałem z Kocicą na temat koszulek, bo będziemy wypuszczali koszulki, jeżeli chodzi o Brainfuck404. Tylko musimy najpierw zamówić koszulki dla siebie, aby sprawdzić jakość tych koszulek. Także chciałbym wszystkim, tak jak codziennie, podziękować za świetne komentarze, pozytywne komentarze, które dają mi naprawdę dużo energii i motywacji do tego, co robię i do tego, jak to robię. Chciałbym podziękować za całą e-kawę, naprawdę za całą e-kawę, za te, no, zamiast sobie kupić kawę, to stawiacie mi taką kawulencję. Ale tak jak mówię, to mi bardzo pomaga, no bo wydatki są ogromne. No i od dzisiaj szukam pracy. Od dzisiaj szukam pracy, czy tutaj w sklepach, czy gdzieś jakiejś pracy, nie wiem, na jakimś magazynie bądź na taśmie produkcyjnej, aby móc zarobić pieniążki i na leki, i właśnie na to wyjście ze Świnoujścia na Mazury, żeby na samym końcu jeszcze spływ kajakowy zrobić. No i Elizę, żeby trochę wygonić z mojej głowy, bo to gówno przeszkadza. Była morfologia, także czekam i wyłącznie tylko na rezonans magnetyczny na trzeciego. Miłego popołudnia. Widzimy się wieczorem o 21 na live'ie. Życzę wszystkim jeszcze raz miłego popołudnia. Papatki!